Witam wszystkich bardzo serdecznie, wróżka Astylla się kłania. Dzisiaj horoskop na czerwiec. Co tam nas spotka w czerwcu? Yy, przypominam, że każdy może zadać też jedno darmowe pytanie yy, pod moimi filmikami lub na mojego maila, yy, którego znajdziecie na stronie w w w kropka astylla kropka p l. Oczywiście proszę podać imię i datę urodzenia. Jak pytacie się o partnera, to też. A dzisiaj horoskop z przesłaniem anielskim dla wszystkich znaków zodiaku. Jak zwykle zaczynamy od barana i zobaczymy, co mnie spotka i co spotka inne baranki w czerwcu. Ósemka monet. Trzeba by wykonać takie hmm, rutynowe badania. No i oczywiście czeka nas dentysta, bo zawsze przy tej karcie gdzieś tam zaboli jakiś ząb lub musimy coś rzeczywiście już zrobić ze swoim uzębieniem. Co ponadto dieta. Hmm, baranki muszą trochę w tym miesiącu zbastować i zadbać o odżywianie się. I to będzie wszystko dla naszych kochanych baranków. A jaki aniołek, który będzie wspierał naszego baranka? Anioł mocy, moc boskiej miłości chroni mnie i otula. Dobrze, anioł mocy dla baranków. Teraz oczywiście byczki. Majowe byczki. Dobrze, kwietniowo-majowe właściwie byczki. Ósemka kielichów. To jest taka karta, która nam mówi, żebyśmy już zerwali z przeszłością, żebyśmy stali się samodzielni. Często oznacza przeprowadzki, wyjazdy, no i też taki jakby trochę nieład w życiu. No i oczywiście zwiastuje odejście i zakończenie pewnych spraw w naszym życiu. Także jakieś złe związki się skończą, jakaś zła praca, zła, tak? Bo dobre oczywiście nic tam się nie stanie, ale tutaj rzeczywiście będzie Was gdzieś gnało, gdzieś będziecie chcieli wyjechać, coś zobaczyć, gdzieś się wynieść po prostu, zmienić te swoje życie. Yy, oczywiście zawsze będziecie mieli możliwość powrotu, bo to jest karta też, która nam nie zamyka całkowicie drzwi.
W uczuciach to takie zniechęcenie właśnie uczuciowe. Często pokazuje odejście partnera, partnerki. Szukanie jakiejś nowej drogi. W pracy też bardzo duże zmiany. Co do chorób, to jest taka nadczynność hormonalna. I oczywiście trzeba oczyszczać organizm z toksyn. Pijcie dużo wody, moje kochane byczki. I sprawdzamy teraz aniołka dla naszego byczka, który będzie wspierał i pomagał. Anioł wiary. Wierzę, że dobroć i radość są moje, teraz i zawsze. Oczywiście. Następny znak bliźnięta. I nasze bliźnięta, tutaj zaraz zobaczymy, co tam będą robiły. No piękna karta. Szóstka buław to jest karta oczywiście zwycięstwa. Zwycięstwa. Co jeszcze? Karta radości, świętowania. Może być jakieś publiczne uznanie, duże korzyści, także materialne. Wyjazdy, podróże. Ktoś może wrócić z zagranicy, ktoś może wrócić do jakiegoś już nieistniejącego związku. W miłości takie uniesienie w stanie, w stanie zakochania. Może być potencjalny ślub, radość i miłość. W pracy, tak jak mówiłam, publiczne uznanie, ale oprócz tego wiadomo, nominacje, awansy, dobre perspektywy, ogólne spełnienie w życiu zawodowym i publicznym. Ciepłe dni, dobra zmiana i spokój. No po prostu to jest karta, no chyba ja ją najbardziej lubię w tarocie, bo ona pokazuje, że rzeczywiście możemy wszystko osiągnąć. A nasz, dla naszych bliźniaczków jest Archanioł Gabriel. Przesłanie miłości, braterstwa i wolności czyni mnie pełnym. Pasuje, pasuje, ale odłożymy. Teraz następny znak, rak. I co tam u naszego raczka w czerwcu się wydarzy?
Szóstka mieczy. Też często duże zmiany. Zmiany zamieszkania, zmiany w życiu, jakieś podróże, wyjazdy. Nieraz ta karta znaczy przeprowadzka, ale nie, nie samemu, z rodziną na przykład, z narzeczonym, z mężem, przeprowadzka razem, tak? Po prostu zmiana miejsca zamieszkania. Ale nieraz też to jest taka ucieczka od problemów. Ale pamiętajcie, że ucieczka nic nie załatwi, tak? Bo problemy tak jakby zostaną. Trzeba problemy rozwiązywać, a nie uciekać od nich. Co jeszcze? Znaczy to, że też nadejście jakby lepszych czasów, może coś się zmienić na lepsze, coś się poprawić. Także się nie załamujcie, jak macie tam jakieś problemy. Tak jakby mm, da się wszystko rozwiązać, nie uciekać. W chorobach to jest usunięcie właśnie, usunięcie problemu mm, i powracanie do jakby do równowagi psychicznej. Nieraz może też oznaczać jakieś tam problemy w orientacji w terenie, tak? Czyli uważajcie, żeby się tam gdzieś nie zgubić. I dla Was aniołek, który będzie chronił nasze raczki. I zobaczymy, co to będzie za aniołek. Anioł stróż dzieci. O, jaki fajny. Czczę tkwiące we mnie drogocenne dziecko. Podtrzymuję i pielęgnuję wszelkie nowe początki. Następny znak lew. I zobaczymy, co tam u lwa. I co tam u tego naszego lwa. Już sprawdzamy. Król kielichów, czyli karta dworska i trójka monet. Też praca, lew i praca. Lew będzie miał natłok, natłok tej pracy rzeczywiście, tak samo jak baran. I jakaś współpraca Was czeka, prawdopodobnie z tym królem kielichów, który tutaj się nam objawił, jak to się mówi. Chociaż ten król kielichów to nie jest taki za dobry jakby współpracujący. Wy może będziecie bardziej się nadawać niż on. Jeśli rzeczywiście jakiegoś nowego wspólnika, czy właśnie w pracy ktoś nowy przyjdzie, no to troszkę taki dystans do tej osoby zachowajcie, bo nie wiadomo, czy ona mówi wszystko to, co myśli ta osoba. <laughs> Dobra, co tam jeszcze?
Jakieś w pracy na pewno nagrody, uznanie, tytuł umożliwiający karierę. Oczywiście będziecie ekspertami i specjalistami w tych swoich dziedzinach, które wykonujecie. Bardzo jesteście, będziecie zaangażowani w to, co robicie. Chociaż jesteście jeszcze na początku tej drogi, ale bardzo już jesteście zadowoleni. Nieraz w związkach trze- znaczy to, że jest gdzieś trzecia osoba, tak? Czyli tutaj zwróćcie uwagę trochę na swoich partnerów, nie patrzcie przez różowe okulary, no jak to się mówi, ale to też nie musi oznaczać. Trzecia osoba może być też dziecko, tak? Może się dziecko wam urodzić. No co tam jeszcze? Co do choroby, to też musicie troszkę zadbać o linię, dietetyk, o ząbki, stomatolog. Yy, taka medycyna estetyczna, tak? Medycyna estetyczna Wam by tutaj pasowała, bo tak yy, ogólnie bardzo, bardzo fajne zdrowie. <laughs> Dobra, a aniołek dla naszego lwa? Anioł stróż dojrzałości. Przyjmując odpowiedzialność, buduję też swoją siłę. No właśnie, odpowiedzialność. Lwy będą bardzo, bardzo odpowiedzialne w tym miesiącu. I pracowite oczywiście. Bo po prostu lwy mają chyba taką ambicję. Dobra, panna teraz. Panna, co nasza panna? No nasza panna będzie się oczywiście bawić, bawić, bawić. No proszę. Karta zabawy, dziewiątka kielichów. Jest to karta życzeń. Wasze życzenia, yy, marzenia spełnią się w czerwcu. Rozkosz, radość, yy, śmiech, yy, takie fajne emocje po prostu, które będą Was rozpierać. No, po prostu taka też zmysłowość z Was będzie biła, że każdy będzie chciał z Wami przebywać w Waszym towarzystwie. Co jeszcze? Cudowna miłość może Was spotkać. No jest to karta bardzo, bardzo fajna. <clears throat> Nieraz też oznacza ciążę, dziecko, narodziny chłopca. Co do chorób, oczywiście przejedzenie też, nadwaga, czyli dieta, troszkę diety i za dużo nie pijcie, bo to jest karta też takiego troszeczkę pijaństwa. No wiadomo, że nie każdy pije, ale jeśli ktoś lubi, to żeby troszeczkę zbastował z tym piciem.
No cóż, finansowo też bardzo dobrze. No wszystko, wszystko dobrze. Także tutaj nie ma już, wasze marzenia się spełnią, także to już jest super. A aniołek, który będzie was jeszcze dodatkowo ochraniał, Archanioł Metatron. Jestem w harmonii ze źródłem wszelkiej dobroci, miłości i twórczości. No właśnie, to jest taka też karta miłości, dobroci i twórczości. Ta dziewiątka kielichów. No bardzo, bardzo fajny miesiąc dla panny. A teraz następny znak to będzie nasza kochana waga. I co tam u naszej wagi będzie słychać? Zobaczmy. I ciach. Aj. Piątka mieczy wyleciała. Ja powiem Wam, nie lubię tej karty, bo to są takie właśnie kłótnie i w szczególności kłótnie na przykład w rodzinie. Co jeszcze? Często takie też zdrady. No nie mówię, że tam będziecie się, ktoś Was zdradzi od razu, no ale możecie się na kimś zawieść, czyli tutaj też uważajcie, bo to są trudne relacje, yy, takie wyzwiska nieraz, takie brak litości, agresja, walka. Ale w tym przypadku, w przypadku tej karty nigdy, pamiętajcie, nie ma wygranych, są tylko przegrani, tak? To, że ten człowieczek tutaj ma miecz w dłoniach, to nie znaczy, że on jest wygrany. Bo zostawił po sobie pożogę i nic już nie zostało tak naprawdę, czyli on też jest tu przegranym. Co jeszcze? W energetyce też często zaburzenia takie mm, jakieś mogą się, nasza energetyka spa, spada i po prostu nasze wibracje. Także myślę, żebyście dużo jednak przebywali na tym świeżym powietrzu i odcinali się od jakichś kłótni, od jakichś sporów. Nawet w uczuciach to taki chłód uczuciowy, taki, tak trzeba żebrać o uczucia. Także ta karta niestety nie zapowiada takiego super, super miesiąca, ale oczywiście jest to tylko taka najważniejsza rzecz, która może się Wam przydarzyć i te karty dlatego może Was ostrzegają. No właśnie, co do chorób, no to często bólo, bóle głowy, yy, nieraz usunięcie czegoś, yy, amputacja, takie rzeczy, ale miejmy nadzieję, że wam, Was to nie będzie dotyczyło. Ale mówię, spadek energii, spadek energii, musicie sobie tą energię gdzieś tam wyrównywać w jakichś miejscach mocy, w, miejsc, w lasach, w, na górach, w górach.
Nad wodą, tam gdzie jest spokój. Wasz aniołek, anioł poznania, mój zmysł we, wewnętrznego poznania prowadzi mnie ku światłu. Właśnie, może trzeba, może trzeba dużo przemyśleć, może trzeba coś właśnie zakończyć, spory zakończyć, ale nie walczyć, nie walczyć, zna, znaleźć jakiś kompromis. Teraz Skorpion. Zobaczymy, co tam u Skorpiona. Taka spokojna karta, karta wiary, a inaczej papież. To jest taka karta duchowości, yy, dobroci, duchowości, yy, co jeszcze? Niezmienności, tak? Czyli ten miesiąc raczej tutaj yy, jakieś zmiany Was większe nie czekają. Będziecie się spotykać w większej grupie osób. Yy, Nieraz to są właśnie jakieś, powiedzmy, no takie grupy duchowe, duchowe, no nie wiem, jak w kościele się tam chodzi do kościoła, no taki przykład Wam dam. <laughs> Co jeszcze? Będzie Was interesować historia, badanie przeszłości. No i oczywiście niektórzy z Was będą planować podróż. W pracy, no to stałe, wiadomo, umowy, doradztwo, nauka, otrzymanie tytułu naukowego, czyli niektórzy z Was otrzymają bardzo dobre świadectwa też w szkołach, finanse, no to jest taka okazja do zarabiania pieniędzy. Człowiek jest, logicznie myśli, jest spokojny, także tutaj też możecie pomyśleć, żeby tam w coś zainwestować. W miłości tęsknota za miłością, ale jak ktoś jest samotny, ale jak ktoś ma związek, no to dobry mąż, dobra żona, wierna, lojalna, czy wierny, lojalny. No i tak poza tym nieraz też małżeństwo kościelne. W zdrowiu, no to takie sprawy dermatologiczne, skóra, nieraz zmęczenie też. I długoterminowe, jak to się mówi, długoterminowe leczenie, tak? Ale na spokojnie wszystko, bez nerwów. Teraz aniołek dla naszych skorpionów. Anioł pokoju. Otwieram swoje serce i spoczywam w pokoju boskiej miłości. No, spokojny anioł i spokojna karta tarota. A teraz Strzelec. Co tam u naszego strzelca? Zobaczymy. O, też bardzo fajna, wyważona, harmonijna karta. Umiarkowanie, tak? Strzelce, no ja myślę tak jak zwykle, rozważne, kreatywne, wrażliwe. Będziecie mieli dużo tolerancji, cierpliwości do innych ludzi. Wyciszycie się. W ogóle emocjonalnie będziecie bardzo dojrzałe. Bardzo dobra współpraca z innymi, ponieważ będziecie potrafić łączyć przeciwieństwa i taki wprowadzać kompromis, który po prostu będzie wyprowadzał innych z trudnych sytuacji. W pracy to tak jak mówię, bardzo dobra współpraca i integracja z innymi ludźmi. Chociaż nie będzie tu większych sukcesów, jak to się mówi. W miłości takie przyjacielskie traktowanie. Nieraz ta karta też mówi o braku seksualności w związku. Nie weźmiecie ślubu jeszcze w czerwcu, jak to się mówi, ale możecie być razem szczęśliwi. W zdrowiu wszystko, co jest podwójne, trzeba uważać tu na nogi, na ręce. O, i jeszcze krew, krew. Zły przepływ krwi nieraz to oznacza. I co? Oczyszczanie energetyczne, bo to jest karta taka oczyszczająca naszą energetykę, bo uspokaja nas. I zobaczymy teraz aniołka. Anioł stróż rozwoju duchowego. O, pasuje też. Staję się duchowy, po prostu stając się sobą. No właśnie, i strzelce właśnie będą sobą w tym miesiącu. Teraz jeszcze został koziorożec. I co tam u naszego koziołka małego? Uuu, siódemka mieczy. Nie lubię tej karty, bo ona często mówi o złodziejach. Uważaj na złodzieja. Uważaj, żeby coś nie stracić, nie zgubić, nie zostać. Najczęściej, okra- żeby ktoś cię nie okradł, tak? Żeby ktoś cię też nie oszukał, bo to jest jednak karta takiego knowania. Ktoś coś robi za naszymi plecami. Co koziorożcu jeszcze? No, możesz rzucić pracę, bo możesz się zdenerwować na przykład na szefa i po prostu walniesz to wszystko i pójdziesz w siną dal.
Musisz myśleć. Wymagany jest taki trochę z Twojej strony takt w tym miesiącu, bo fortel może okazać się konieczny, żeby wyjść z jakichś dziwnych sytuacji życiowych. Pamiętajcie, gdzieś tam no możecie na swojej drodze tą nieuczciwość, te lewe pieniądze spotkać. Mm. Także tutaj uważajcie i sami też nic takiego nie róbcie lewego, jak to się mówi, bo to może później się skończyć problemami. Co jeszcze? W chorobach. To są błędne diagnozy, tak, że po prostu jeśli jesteście chorzy, no to lepiej do dwóch albo do trzech lekarzy na, najlepiej, yy, bo to często znaczy pomyłkę, pomyłkę w, sztu, w sztuce, jak to się mówi, lekarskiej. I zobaczymy, kochane moje koziorożce, co tam, jaki anioł będzie was chronił. Anioł cudu miłości. Cud miłości napełni, napełnia mnie życiem. No, to fajnie. Miejmy nadzieję, że uchronicie się przed złodziejami. Także zamykajcie dobrze okna i drzwi. Bo no może tak być, no. Ostrzeżenie jakieś tam jest. Teraz wodnik. Co tam u naszego wodnika? Karta kochanków. No i bardzo fajna, seksualna karta. No i też na miłość, yy, dla miłości dobrze wróży. Często jest to właśnie związek, ale taki autentyczny, autentyczny, zbudowany na zaufaniu i szacunku do siebie. Dlatego wodniki w tym miesiącu będą miały właśnie duże szczęście do takich fajnych, ciekawych związków. W pracy, no to takie spółki, połączenia, właśnie połączenia firm, nowa jakaś umowa Was może czekać. W miłości, jak to, to już mówiłam, co jeszcze? Zaangażowanie we wszystko, co będziecie robić, ale także mm, czas wyborów, tak? Musicie podjąć jakiś y, taki życiowy wybór, co zrobić, y, z kim zostać, bo to jest też często karta wyboru. Zawsze mówi, będzie lepiej, czyli w, w czerwcu będzie lepiej niż w maju. <laughs> W zdrowiu hormony, zaburzenia tarczycy, choroba trzustki, takie zaburzenia właśnie hormonalne. Co jeszcze?
To wszystko. I zobaczymy tylko dla Was jeszcze aniołka, który będzie chronił wodniki. I to jest anioł książę południa. Znika wszelki ból i napięcie, gdy unoszę się w bezmierze boskiej miłości. Fajnie. I ostatni już nasz znak, rybki. Nasze małe rybki. Jak tam u nich ten czerwiec przeleci? Król monet, czyli karta dworska. Oj, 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 dziewiątka mieczy. Hmm. Nie lubię tej karty strachu, ale cóż, taka wypadła. No w czerwcu będziecie po prostu przemęczone, przepracowane. Yy, uważajcie na jakieś inwestycje, bo tu ten król monet, yy, to rzeczywiście, żebyście tam się nie wpakowali w jakieś problemy finansowe. Lepiej nie brać żadnych kredytów, nie dawać się namawiać w żadnych bankach na jakieś dziwne rzeczy, na jakieś pożyczki, bo później przez to właśnie będziecie musiały podwójnie, jak to się mówi, pracować. Będziecie miały problemy ze snem, takie będziecie na ogół rozbite. Co jeszcze? No uważajcie na właśnie na trudne relacje. Jakieś mm, takie też y, duszenie w sobie pewnych spraw, żeby wam to nie zaszkodziło. Jak macie coś do powiedzenia komuś, to powiedzcie. Nie trzymajcie tego w sobie, nie duście tego w sobie, bo to wpływa źle na waszą energetykę, co później odbija się na waszym zdrowiu, kochane rybki. Te natarczywe myśli, musicie się tego po prostu pozbyć, bo co w chorobach? Właśnie stany depresyjne, tak? Leczenie szpitalne, nagromadzenie stresu, czyli uważajcie na te nerwy, na ten stres w tym czerwcu, bo to jest też karta, że jesteśmy okrutni, ale wobec siebie często, wobec siebie. My sami siebie za coś karamy, na co w ogóle żeśmy nie zasłużyli. I to jest właśnie taka karta. Dobra. No niestety taka wyleciała. Może to jest takie właśnie ostrzeżenie dla Was, żebyście były bardziej wylewne, tak? Bo nie zawsze człowiek musi być miły dla kogoś. Naprawdę nie musi być miły. I patrzymy tutaj, aniołek, anioł.
Mądrości. Mądrość pochodzi z głębi mojego doświadczenia. No właśnie. Otwórzcie się, nie bójcie się komuś czegoś powiedzieć i siebie nie karajcie, bo wy nie jesteście tutaj winni. Dobra, to będzie wszystko na dzisiaj. Kończę już te, ten horoskop. No, dla, różnie, różnie dla różnych znaków wyszło, dla niektórych wspaniały miesiąc, dla niektórych z ostrzeżeniami, ale to tak właśnie w życiu jest, że nie wszyscy mają pięknie i ładnie, niektórzy mają pod górkę, a niektórzy mają z górki. Życzę Wam miłego, pięknego, ciepłego czerwca, dobrych czereśni, truskawek i oczywiście ogórków kiszonych, bo właśnie ja zaraz będę kisić. <laughs> I to wszystko na dzisiaj. Żegnam się z Wami i do usłyszenia, moi kochani. Pa, pa!